Dzisiaj, jak to nagrywam i wrzucam, jest 1 września i postanowiłem, że spróbuję czegoś nowego. Jest to testowy odcinek z gry Clash Royale, pewnie ją doskonale znacie. Ja jestem totalnym laikiem. Oczywiście jakieś takie zasady podstawowe typu to jest nasza baza, to jest baza przeciwnika i musimy ją zniszczyć. Wiem, ale to jest też testowy odcinek, żeby zobaczyć, jak wam się po prostu spodoba ta seria. Także jeżeli chcecie więcej odcinków z Clash Royale i chcecie mnie uczyć i wytłumaczyć wszystkie zasady, to zostawcie łapkę w górę. I możecie od razu napisać jakiś komentarz. To jest tutorial, to jest moje pierwsze odpalenie gry. Przed chwilą ustawiłem takiego overlaya, którego za darmo pobrałem z internetu. Ale dobra, co muszę zrobić? Okej, są jakieś gobliny tutaj. Jesteśmy atakowani. <laughs> Zagrywaj karty, aby obronić nasze wieże. Okej, karty powinny być tutaj na dole. To są chyba punkty many, gemy. Okej, tego gościa. Knight level pierwszy. Dobra, zobaczymy, czy skończy się na tym, że będę uzależniony od tej gry i będę wydawał kasę na jakieś pakiety. Tak jak było to w innych grach. No, ale zobaczmy. Tutaj na razie na spokojnie sobie to rozegrajmy. Wiadomo, to jest tutorial, tak? Nie spodziewajcie się tutaj nie wiadomo czego, ale jakieś openingi, legendarne karty, ja lubię takie rzeczy. Zagrywaj więcej kart, aby po prostu zdobyć przewagę. Weźmiemy sobie tego gigant trzeci poziom. Dobra, i co? Ten gigant kosztuje 5 many z tego, co widzę. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest kolejna karta, która mi się pojawi? Chyba tak to wygląda. I minionki. Dobra, minionki i Knighta tu i trzeba będzie jeszcze poczekać. Wiem, że tutaj zdobywa się pucharki, to jest coś takiego. To było też w Brawl Starsach. Tam też się zdobywało te pucharki i też pamiętam, że grałem trochę w Brawl Starsy. To była naprawdę fajna gierka, a z tym, z Clash Royale wiem, że jest duży hype i mówię, dobra, sprawdzę, tak? Sprawdzę, o co chodzi. I mamy pierwszą skrzynkę. Co tutaj będzie? W ogóle powiem wam wprost, ja nie jestem fanem nagrywania gier, które są pionowo. Dlatego zobaczymy po prostu, jak się będzie grało. 118 golda i dostałem, okej, nasz Knight zdobył i poziom, tutaj nasza muszkieterka, dobra, i mini Pekka, okej, Pekka, kojarzę to słowo, nie wiem z czym, z kim, ale kojarzę, okej, to pewnie będzie ulepszenie kart pokazane. O kurde, ile tego jest! Właśnie, czy Clash Royale jest ulepszane nadal? Czy ta gra dostaje aktualizację, czy jest totalnie zapomniana, bo <laughs> co, dodaję nowe karty po prostu i na tym polegają update'y? Dobra, czyli mamy 86, zwiększone obrażenia, spoko, rozumiem. Co tutaj? Pewnie kolejną walkę, tak? I to będą pewnie walki z botami. Ja w ogóle to tutaj nawet nie ustawiłem swojego niku, nic. Let's combine our cards for stronger attack. Aha, czyli będzie można po prostu robić combo kartami, żeby zrobić potężniejszy atak. Czyli na początku gigant, ok? I z czym giganta możemy skombować? Z tą łuczniczką, tak? Ona się, okej, to jest po prostu. I pyk. I co? I na czym będzie polegał ten potężny atak? Znaczy, to są chyba podstawy takie, nie? Że na początku bierzesz jakiegoś tanka i z tyłu łucznicy, bo jak łucznicy będą na froncie, no to to się bardzo, bardzo źle skończy. Spell like Fireball, to okej, czyli spell jak Fireball zadają bezpośrednie obrażenia. W ogóle nie wiem czemu, jakby tłumaczę to, jakbyście wy nie wiedzieli, na czym polega ta gra. Jak wy macie o wiele <laughs> większą wiedzę na ten temat. I tak, gram sobie na emulatorze, ale zainstaluję też grę na telefonie, bo wydaje mi się, że jest tutaj, można sobie tu i tu pograć, więc będę wbijał te pucharki, czy co tam się wbija, czy levele, czy coś takiego. Dobra, wezmę panią muszkieter, chociaż nie wiem, czy to jest dobry ten, dobra, i tak powinienem to wygrać. Strzały, a czy mogę na przykład strzałami? Aha, <laughs> To był speedrun zwycięstwa. Jest! Trzy pucharki, ale lecę jak burza. Dobra, trainer Fikowa i you, no clan. Właśnie, a tu klan można jakiś założyć. O, skrzyneczka. Uuu, lubię takie rzeczy. Tylko pewnie drop jest uprzednio. A, czek. Wow, co to jest? Legendarna? Drop jest uprzednio jakby już wybrany, nie? Jeżeli chodzi o ten tutorial. I moja Pekka dostała drugi poziom, spoko. O, jest! Choose player name, flothar. Proszę, żeby nie było zajęte. Okej, nie jest zajęte. Nie wiem, czy każdy może mieć taki dokładnie nick, a może nikt nie gra. Znaczy, może po prostu nikt nie pomyślał, żeby zabrać mój nick. Dobra, respond to your opponent with the right card. Czyli po prostu musimy zainterweniować odpowiednią kartą. O nie, ma giganta! A co kontruje giganta? Pewnie tu jest zasada papier, kamień, nożyce, nie? Mini Pekka jest super, żeby skontrować giganta. Mini Pekka, dobra, to jest to, pyk. I naprawdę taki mały gościu poradzi sobie? Dobra, to jeszcze dam minionki w takim razie. Serio? On sobie poradzi? <laughs> Dobra, to lecimy, lecimy kontrofensywa po prostu z prawej strony. Chociaż pewnie tutaj najważniejszą rzeczą jest, żeby wiedzieć, kiedy możemy sobie pozwolić po prostu na atak, nie? I na przykład, nie wiem, odparliśmy przeciwnika, to możemy szybko jakiś kontratak zrobić. Czekajcie, pyk, strzałki. Nie, no na razie powiedzmy sobie wprost, jest to bardzo, bardzo proste. Później się zaczną problemy. No później, <laughs> jak już się skończy tutorial, to będzie totalna weryfikacja. Oho, kolejna skrzyneczka jakaś. I co my tutaj mamy? Jeżeli będziecie chcieli, ja też mogę założyć klan, ale nie wiem, czy jest sens dołączać do klanu gościa, który nawet nie ma pojęcia, co się tutaj dzieje. O, nowa arena została odblokowana i co? Zobaczmy specjalne oferty. 4,49 za 10 tysięcy złota, 5 tysięcy gemów chyba i tutaj mamy jakiegoś gościa. Nie, ja nie chcę kupować. Ja już myślałem, że jakiś tam mail mój się pojawi. Czekaj, co ta świnka? <laughs> Okej, to jest dziwne. Dobra, co my tutaj mamy? Common, o, z Afriko mam coś. Dobra, jak coś jest z Afriko, to trzeba po prostu to ulepszyć. Później wiadomo pewnie, żeby ulepszyć te karty na jakieś wyższe poziomy, no to pewnie zacznie się grindowanie, nie? Ale na tym te też gry polegają. Mamy jakieś lightning chesty, emotki, currency można sobie kupić. A są jakieś pakiety, coś takiego. Creator Boost. Support a Supercell Creator Bar Entering. Aha, czyli jest po prostu kod twórcy, spoko. Tutaj mamy moje karty. Kolekcja. Level pierwszy, Tower Troops, Arena 13. No i oj, oj, oj. <laughs> Dobra, jest bar. Kurde, jakieś dużo jednostek tutaj do odblokowania. Dobra, no to co? Zobaczmy. Czekaj, co tutaj mogę? Get daily reward from wins. Aha, czyli po prostu za wygrane będę miał 4 nagrody. Get goal from wins. Czyli wystarczy, że dziennie będziemy wygrywali 4 mecze i będziemy dostawali wszystkie nagrody. To dobra, czas za. Czekaj, battle. Okej, nie wiem. <laughs> Kliknąłem i mojego przeciwnika po prostu nie można było znaleźć. Rivendell 20. Uff, dobra, pierwsza bitka. Zobaczymy, czy zrozumiałem tutorial. Czyli tak, bierzemy sobie giganta, za nim łucznika, bo tak to miało działać, prawda? O nie, on swojego giganta dał! Dobra, to smoki, smoki.
Ej, czekaj, czy to zadziała? Bo on skontrował mojego giganta i jakiegoś rycerza jeszcze postawił. O, dobra, ej, nie, chyba dobrze to wygląda. A jakbym strzałki tutaj dał, tylko że pewnie strzały średnio sobie radzą, jeżeli chodzi o rozwalenie takiej bazy. Strzały pewnie są dobre na ten. Na zwykłych tych, na zwykłe trupsy, nie? Na zwykłe jednostki, a nie na ten. Fireball obstawiam, że dobrze sobie będzie radził z budynkami. Oj, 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 jest mały problem. Czekaj, pani muszkieter. O kurde, no nie mów. <laughs> Nie mów, że przegram, ja nie wiem, co się dzieje, od razu zostałem rzucony na głęboką wodę. A może to jest bot po prostu cały czas? Okej, poczekajmy, nie będę na razie. Okej, on użył sobie pekki. I raczej mi tej wieży nie rozwali, więc poczekam sobie na kontratak. Jeżeli on mnie z prawej strony zaatakuje, no to ja go z lewej po prostu wykończę. Ty, ale jakie tu są taktyki? Znaczy, okej, czekanie, to jest ta taktyka. Dobra, pyk i pyk. I on teraz skontruje to od razu? Taki będzie jego plan? Ej, dobra, ja może z botem walczę. Nie, dobra, ja walczę z botem, a ja się tutaj ekscytuję, że pierwsze zwycięstwo i tak dalej. No nie wierzę, że gościu nie chciał tego skontrować. <laughs> A spokojnie, prędzej czy później natrafię na prawdziwego przeciwnika i już nie. Daily Gold, okej, dziękuję bardzo. A jest tu jakiś VIP można kupić, żeby, nie wiem, więcej waluty dostawać? Zobaczmy, co z tej skrzynki dostanę. Ja nawet nie wiem, kiedy powinienem się cieszyć, a kiedy nie. 250 zł. Aha, to wszystko, okej. 30 pucharków mam i tutaj 30 pucharków. Później za 50 pucharków odblokuję jakiegoś goblina. Dobra, tutaj jakaś skrzyneczka jest, okej. Oj, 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 no o, to jest, no, trzeba będzie troszeczkę pogrindować. Dobra, dzisiaj sobie zagramy pewnie te 4 mecze, może później coś jeszcze. Battle Log Settings, a mogę tutaj more settings, okej. Czy mamy jakieś ultra ustawienia? Nie wiem, żeby ta gra jeszcze lepiej wyglądała. Może zanim zagram kolejny mecz, no to sobie poulepszam po prostu tutaj te jednostki, bo wiecie, to kosztuje bardzo mało, a pewnie na samym początku da mi to dość dużo. No, 11 punktów zdrowia i jeszcze 4 obrażenia. Weźmiemy sobie tego jeszcze Knightcika, ulepszymy, pewnie. Drugi poziom już ma. Nie wiem, jaki jest nawet ostatni poziom tych jednostek. Dobra, będę spamował po prostu tymi łuczniczkami. To jest moja taktyka. I mamy tutaj tą mini pekkę, ale chyba nie. Chyba tego nie będę robił. O, Pass Royale, ty! Pass Royale unlocks at King level, dobra, siódmy poziom króla. Czy to jest siódmy poziom króla? Dobra, nie wiem, czy to jest to. To jest jakieś dużo, dużo rzeczy. Level up chest, magic items, level up chest, dobra. <laughs> Nie będę udawał, że wiem, w co klikam, bo dobrze wiecie, że nie mam pojęcia. Faraon, o kurde, Faraon 12. Ej, ale też brzmi to mi jak ten, jak totalny, jak on się nazywa? Jakiś bot. Dobra, lecimy, pyk. Oczywiście ta taktyka, jeżeli działała, no to hej, czemu miałbym tego nie używać? Od razu nawet weźmiemy sobie, zrobimy totalny atak. W tym sensie jedną stroną spróbujemy go zraszować. I z tej strony trzeba będzie, okej, minionki, dajmy sobie tutaj w tym miejscu. Oj, ale mi napierdziela wieżę! Ty, co, czemu ona tak bije dużo? Ej, to nie tak powinno wyglądać. Dobra, bij, bij. Okej, może mi się uda okej, udało się to skontrować i szybko zaatakować, ale I czemu mi tak szybko bazę rozwalili? W ogóle rozgrywki są bardzo krótkie, nie? Ja się spodziewałem, że będą troszeczkę dłuższe. Może na wyższym poziomie to jest ten większy, no, większy zapierdziel. Dobra, zobaczmy z tej skrzynki. I uwaga, dwie gwiazdki mam. O, dostałem dla Knighta, fajnie. <laughs> Ale ja bym chciał jakąś, wiecie, skórkę albo coś w tym stylu. Oho, coś tutaj się odblokowało? Nie, nie, nie widzę, żeby się odblokowało. Tutaj nic nie mamy. Cards unlock. A, tutaj jest choose. Choose your reward. Goblin i taki goblin. Ja nie wiem, który jest lepszy. Spear Goblin. Ale ja nawet nie wiedziałem, jakie on ma jakie on ma statystyki, ani nic takiego. No ale dobra, dziękuję bardzo, gro. Czekaj, czy mamy... Aha, czyli to jest moja po prostu talia cały czas. Battle deck. Ja w ogóle nie sprawdzałem żadnych tier list ani nic w tym stylu. Goblin, Spear Goblin. Czy wy będziecie po prostu bili na ten, na daleko? Tak, czyli to jest po prostu alternatywa dla łuczników. A wiecie co? Wezmę sobie, użyję zamiast... Nie no, łuczniczka na pewno się przyda. Zamiast tych smoków wezmę. O, i ulepszymy sobie to jeszcze. O kurde, level 4, ale oni będą teraz bili. Ile mają? Bardzo dużo HP, dużo wszystkich rzeczy. Collection. O, level up! Ty, King's Tower, okej. Aha, czyli nasza wieża, nasza baza dostaje więcej HP. Deck slots unlocked. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś nagrody? Oho, skrzyneczka. Bardzo fajnie wygląda ta skrzynka. 45 zł. Gemy, okej, czyli ta waluta premium. Gobliny dostały trochę expa i minionki, które właśnie wywaliłem ze swojej talii. Dobra, i Fireball, rare card, okej. Pytanie, czy są tutaj jakieś legendy. Tower Princess, common card. No, tej chyba nie miałem, nie? Tower Princesski. Tak mi się zdaje. Collection, okej, czyli upgrade. No, niestety gra mi mówi, nie? Co ma zrobić. Kliknij tu, kliknij tu, kliknij tu. I zrób... Aha, czyli to są wieże po prostu. My chyba ulepszamy teraz use, dobra. Card already in the deck. To jest chyba po prostu, jak mamy te dwie wieże, no to wtedy ta jednostka tam jest na tej wieży. Tak przynajmniej to rozumiem. Dobra, jeszcze dwa mecze sobie będę chciał rozegrać. Bardzo, no mówię, to jest prosta gra do zrozumienia, ale pewnie do wymasterowania będzie trochę trudniejsza. Czekaj, czy one są na tej wieży? Nie mam pojęcia w sumie. Dobra, muszkieter. On czeka, on czeka! Patrz na to. Ty, czy tak powinno to wyglądać? O kurde, fireballem walnął w moje jednostki, ale dobrze, bo o, i gobliny jeszcze. Spear Goblin. Bardzo dobrze. To jest idealny po prostu rush. Chyba że weźmie Archer level 3. Ty, co, czym on tak nawala? Archer? Poradzimy sobie. O kurde. Wezmę sobie jeszcze strzałami. Chociaż pewnie te strzały są bezużyteczne. W tym sensie źle zrobiłem, że użyłem tych strzał. To wiem teraz, bo w sumie po co miałbym to robić? Poczekamy na więcej punktów. A on będzie... Nie, dobra, to jest jakiś nowicjusz. To jest tak samo jak ja. <laughs> Też jestem nowicjuszem, ale czekamy na ten. Czekamy na manę i zrobimy sobie muszkietera plus giganta. Czy on naprawdę będzie <laughs> nawalał w moją bazę? Stary, to nie, chyba nie o to chodzi. Dobra, cyk, cyk. Szybki, szybki ruszyk z gigantem. I jeszcze z goblinami. O! Nie, tylko Pekka czy Mekka, czy jak to się tam nazywa, kontruje tego ziomka.
Dobra, jeszcze na dystans, na dystans. Wieżę powinno się udać rozwalić. Oj, dobra, nie uda się rozwalić, bo mamy tego rycerza, chociaż nie. Dobra, uda się to zrobić i pierwsza rzecz ogarnięta, mamy pierwszy pucharek. I teraz tak naprawdę bym poczekał na to, aż on mnie zaatakuje, no bo wiadomo, że ja nie rozwalę, nie? Jego bazy tymi jednostkami, które mam teraz, ale jestem pewien, że on lada moment mnie zaatakuje, więc no właśnie, musimy poczekać. Damy sobie od razu to, damy sobie fireballa, chociaż fireball, boom! Okej, ładnie, bardzo ładnie. I teraz od razu lecimy tutaj z szybką kontrą. A widzicie, już ej, wkręcę się. <laughs> Ja już wiem, że po prostu się w to wkręcę. Bo to jest, mówię, bardzo prosty mechanizm do jakby złapania podstaw, ale później, nie? Trzeba będzie kupować jakieś pakiety i inne rzeczy. Kolejne zwycięstwo! To jest win streak. No, do pierwszej przegranej tak będzie fajnie szło. A później to już będzie równia pochyła. Okej, no tutaj nic. O, dwie gwiazdki, może trzy gwiazdki? No nie, trzech gwiazdek nie dostałem, czyli najprawdopodobniej to będzie syf. Aha, tylko jedną kartę dostałem. I lecimy z ostatnim meczem Yami 27. Ile? 95 pucharków. Ja nie wiem, ile mam pucharków, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, damy sobie Spear Gobliny, pyk. I poczekajmy na giganta. Oho, Knight. Dobra, z tej strony musimy obronić to. Ajajaj, gobliny stracą za dużo HP. To już widzę. Ty, to będzie chyba moja pierwsza porażka. Tak po prostu czuję, mam czutkę, że przegram to. Bo jakoś nie do końca mi dobrze idzie Fireball. Dobra, ładnie. O! Kurde, udało się rozwalić bardzo dużo wieży. Ty, idzie gościu. Pyk, weźmiemy sobie. Nie wiem, czy to jest dobra kontra na niego. Co jest dobrą kontrą na tą pekkę. O, ty, on mi po prostu zone-shotował mnie. Co to ma być? Dobra, Spear Goblin. One mają bardzo mało HP, więc potrzebowałbym goblina. Zrobimy coś takiego. I teraz będę miał tego giganta, więc wyślemy go tutaj. O, i tak on jest za wolny. Okej, z tej strony mnie atakujecie. No zobaczymy, czy uda się rozwalić tą wieżę, czy też nie. Ajajajajajaj. Dobra, arrowy. Użyjmy sobie arrowków. Pięknie. Nie, no dobra, to nie było piękne. To było do dupy totalnie. To co ja teraz zrobiłem. Bo znowu użyłem strzał w momencie, gdy przeciwnik nie miał kompletnie nic. O, gigant. O nie, dobra, rozwali mi tą wieżę, ale być może ja mu rozwalę tą bazę, jeżeli to zraszuję szybko. Dawaj, dawaj, bij, bijcie, bijcie tymi gigantami. Dobra, 600, 400, 300. Ja pierdzielę, ale mnie porobił. Dobra, fireball. Fireball, boom. I giganta musimy jeszcze. Dobra, gościu to wygrał. Jestem pewien, że gościu to wygrał. A, chyba że zrobimy wszystko na jedną kartę po prostu. Dosłownie na jedną kartę. Dawaj, biegnij! Biegnij tym rycerzykiem swoim. I strzały. Okej, okej. Strzały lecą. Dobra, udało się wygrać. Jezu. <laughs> O, ej, dobra, stresująca ta gra będzie. Jak ja przygłupi, ja nawet nie wiem, czy to nie jest boss. Ja już się zacząłem stresować, że po prostu przegram to. Kolejna skrzyneczka. Zobaczmy, co z tej skrzynki dostaniemy. Gold. I Minions. I Goblin Hut, rare card. O, jakiś ten, chatka goblinów. A co robi chatka goblinów? Czy ja mogę to na szybko sobie sprawdzić? Okej, stawiamy tą chatkę i co ona robi? A, po prostu będzie wypuszczała gobliny. Dobra, co jakiś czas. No <laughs> w sumie to ma sens, nie? Że tak to powinno działać. I jeżeli ta chatka zostanie rozwalona, no to jeszcze ona będzie wypuszczała. I to jest rare. Więc to jest chyba jakaś dobra karta, nie? Nie wiem, czy są tutaj na przykład tier legendary, o, tier rare. Nie no, musi być na pewno tier jakiś legendary. Tylko ja nawet nie mam pojęcia, wiecie, na co tutaj klikam. Fajne jest to, że można sobie podejrzeć, co robią tutaj te jednostki, ale dobra, to był pierwszy testowy odcinek z Clash Royale. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcecie więcej odcinków i zobaczymy, jak będzie wyglądała dalej moja przygoda.